Dzisiaj tańczę we mgle. Znowu jestem nieobecny, tak jak w zero pięć. A mój cień świeci się tak jak Icy Chain i odpowiada na pytanie, czy tu być, czy mieć. No pewnie, że być, bo życie skończy się jak pierdolony film, który obejrzałeś, ale nie pamiętasz nic. Nie wiesz, jaki nosi tytuł, ani nawet o czym był. A ktoś pamięta tych wszystkich aktorów, wiesz? Tamta była z tym, tamten zdradził tą, a tamten wyjebał na ziomów się. Ale jebać to! Wolę nie pamiętać kto. Są też sytuacje, których wolę nie pamiętać. Miejsca, do których wolę nie wracać, mimo że stworzyły mnie jako człowieka. Wiesz, mam to w genach, daję to na wersach. Staram się nawijać z głębi serca, żeby być pewnym, że to, co słyszysz, to nie gęba. Chociaż wiem, że tak się nie da. Ka- każdy kłamie. Nie bez powodu mówię każdy, bo ja też, no i zalicz mnie do bandy. I jak tak sobie teraz o tym myślę, zaczynam powątpiewać w istnienie prawdy. Teraz mam czas na refleksję, dopóki tu jestem. Chociaż może się okazać, że to bez sens, ale uczę się popełniać błędy, no bo błędy tworzą zwycięzcę. Teraz mam czas na refleksję, dopóki tu jestem. Chociaż może się okazać, że to bez sens, ale uczę się popełniać błędy, no bo błędy tworzą to, kim jestem. Ale co to kurwa znaczy, że jestem, skoro nadal siedzę w byłem? Bardzo boję się, że będę. Muszę popracować nad byciem. Muszę w końcu być w moim życiu, bo żyć to już mogę sobie wziąć w cudzysłów. Oglądam, jak moje życie przeżywa Kendrick Lamar, Albert Camus, Jezus Chrystus. Żeby móc złapać za te lejce, to muszę na chwilę zniknąć. Dać krok w tył, albo dwa, albo trzy, albo może z tysiąc. Dać sobie być, obudzić w sobie dzieciaka, który nie mieścił się w ramach. Zdjąć ten kajdan, który włożyła na nas cywilizacja. Dusi mnie ten postęp, sztuczna inteligencja i post za postem, reel za reelsem, short za shortsem, nowy TikTok, zamknij mordę. Teraz to jarają mnie siedemdziesiąte, leci Marvin Gaye, Stevie Wonder, Miles Davis i John Coltrane. Wrzucam wersy w czarny notes, zostawiłem tam siebie, bo kartki to jedyny papier, który ma znaczenie. Kumasz, zostawiłem tam duszę. To gówno żyje ze mną i nie umrze. Chcę, żeby muzyka znowu była przeżyciem, a nie tylko tłem, które umila przeżycie. Chociaż w sumie nie wiem, na co liczę. Jebać ten przemysł i rynek. Teraz mam czas na refleksję, dopóki tu jestem. Chociaż może się okazać, że to bez sens, ale uczę się popełniać błędy, no bo błędy tworzą zwycięzcę. Teraz mam czas na refleksję, dopóki tu jestem. Chociaż może się okazać, że to bez sens, ale uczę się popełniać błędy, no bo błędy tworzą to, kim jestem. Dopóki tu jestem, że to bez sens, no bo błędy tworzą zwycięzcę. Dopóki tu jestem, że to bez sens, no bo błędy tworzą to, kim Jestem.